Cześć, tu Martyna z peacefulparenting.pl. Zapraszam na podcast o pokojowym rodzicielstwie.
You are more than enough, exactly as you are.
Witaj, kochany rodzicu. Witam Cię w 8. odcinku podcastu o pokojowym rodzicielstwie. W tym odcinku opowiem już o ostatniej wielkiej idei pokojowego rodzicielstwa, czyli o coachingu. Coaching zamiast kontroli. Przypomnę, że dwie pozostałe to regulowanie siebie oraz pielęgnowanie więzi i bliskości. Rodzicielstwo wiąże się po części z poczuciem potrzeby kontroli swojego dziecka. Czujemy się odpowiedzialni za nasze dzieci i jesteśmy przekonani, że jeżeli będą robiły dokładnie to, co im mówimy, to, co my uważamy, że jest dla nich najlepsze, to wyjdą na ludzi. I często, niestety, odbywa się to poprzez wymuszanie, krzyczenie, zakazy i nakazy, poprzez egzekwowanie za pomocą kar i nagród, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nikogo do niczego zmusić, więc potrzebujemy albo bata, albo tak zwanego kija i marchewki. I faktycznie, czy rodzicielstwo nie byłoby łatwiejsze, gdyby nasze dzieci robiły dokładnie to, co im mówimy? Były posłuszne, słuchały się nas i po prostu wykonywały wszystkie nasze polecenia, bez dyskusji, bez negocjacji. Ale mamo, ty wcześniej mówiłaś, że... Czyż nie byłoby łatwiej? Tylko że takie pokolenie ludzi sterowanych, którymi by zarządzano, którzy sami nie potrafiliby myśleć, rozpoznać niebezpieczeństwa, wyszukać pożywienia, nie byłoby w stanie samodzielnie przeżyć i przekazać dalej swoich genów. A my żyjemy. I nasze geny przetrwały, a razem z naszymi genami przetrwał zakodowany bardzo naturalny instynkt. Instynkt oporu wobec jakiegokolwiek przejawu kontroli, wobec przymusu. Po angielsku nazywa się on counterwill. Po polsku jest to tłumaczone jako przeciwwola, oporna wola, moja wola w odpowiedzi na wolę innych. Jest to naturalny odruch, który jest w każdym z nas i który jest bardzo ważny dla naszego rozwoju, gdyż instynkt ten chroni nasze osobiste granice oraz wspiera rozwój indywidualności. Ja go mam, ty go masz i uwaga tak, nasze dzieci też go mają, też posiadają przeciwwolę. W książce pod tytułem Więź. Dlaczego rodzice powinni być ważniejsi od kolegów, dr Gordon Neufeld oraz dr Gabor Maté opisują przeciwwolę i piszą, że przejawia się ona na tysiące sposobów.
U dwulatka może uzewnętrznić się w postaci kategorycznego sprzeciwu. U małego dziecka w słowach nie. Nie możecie mi rozkazywać. Może być także oporem przy poganianiu, bądź nieposłuszeństwem, a nawet lekceważeniem. W wieku dojrzewania jest widoczna w mowie ciała. Przeciwwola wyraża się też jako bierność, odkładanie spraw na potem albo postępowanie wbrew oczekiwaniom. To tylko niektóre przykłady przejawu przeciwwoli. I okazuje się, że właśnie radzenie sobie z tą przeciwwolą naszych dzieci jest najtrudniejszym wyzwaniem rodzicielstwa. I często właśnie ta przeciwwola naszych dzieci aktywuje naszą przeciwwolę. I wiem, kochany rodzicu, że teraz to ci się wydaje takie straszne i okropne, ale uwierz mi, to jest dobre. To jest naprawdę dobry odruch. Dobry odruch, który przyda się w przyszłości. Kiedy, jeśli twojemu dziecku ktoś zaproponuje coś niebezpiecznego, ono będzie potrafiło powiedzieć nie, bo będzie w stanie dotrzeć do swojego wewnętrznego kompasu i wsłuchać się w swój naturalny instynkt, który informuje go o niebezpieczeństwie. I żeby ten dobry instynkt kultywować, nie zagłuszać i nie wdawać się non-stop w tak zwaną walkę o władzę, nie wchodzić w pozycję kontrolera, przychodzi z pomocą ostatnia wielka idea pokojowego rodzicielstwa – coaching zamiast kontroli. Bycie coachem. Bycie coachem dla swojego dziecka. Dr Laura wskazuje na tysiące wyników badań nad rodzicielstwem, które można sprowadzić do jednego stwierdzenia. Coaching dzieci w kierunku rozwoju inteligencji emocjonalnej i samodyscypliny jest najlepszym sposobem na ukształtowanie szczęśliwszych i odpowiedzialnych dorosłych. Czym jest więc coaching? Coaching to towarzyszenie swojemu dziecku na drodze rozwoju, na drodze rozwoju samodyscypliny oraz rozwoju inteligencji emocjonalnej. Bo okazuje się, że to nie wysokie IQ, ale EQ, czyli wysoki poziom inteligencji emocjonalnej, jest o wiele ważniejszy, by nasze dziecko było szczęśliwsze i odnosiło sukcesy. Czyli coaching to też coaching emocji. Bycie przewodnikiem dla naszego dziecka w świecie tych wszystkich wielkich uczuć i niezrozumiałych dla niego emocji. To akceptowanie i uprawomocnianie uczuć dziecka. To uczenie go radzenia sobie z emocjami i modelowanie, jak to robić w konstruktywny sposób. To towarzyszenie dziecku przy wybuchu silnych emocji. To pomaganie w opróżnianiu metaforycznego plecaka emocji. To wszystko zadania rodzica coacha, który pomaga dziecku rozwijać jego inteligencję emocjonalną. Bycie coachem to także wspieranie swojego dziecka, prowadzenie go z miłością, bycie kimś, kto idzie z boku, wyraźnie słucha i obserwuje oraz dzieli się obserwacjami. Kimś, kto zadaje pytania.
Czyli na przykład zamiast stosowania imperatywów idź, przyjdź, przynieś, wynieś, zrób, poskładaj, wsiadaj, wsiadaj, pamiętaj i tak dalej, można zacząć stosować pytania. Na przykład zamiast imperatywu idź, umyj zęby, można zapytać, co jeszcze musisz zrobić, zanim pójdziesz spać? Zamiast krzyku, że znowu czegoś zapomniało wziąć ze sobą do szkoły i następnym razem ma o tym pamiętać, następnego dnia wychodząc, zatrzymać się i spytać się, czy wszystko ze sobą wzięłaś? I tak pytać, by nasze dziecko samo wpadło na rozwiązanie. Bez zawstydzania, bez pokazywania, jaki to my mamy super rozwinięty dorosły mózg i jak my o wszystkim pamiętamy. I to nie jest akceptowanie niewłaściwego zachowania. Wyznaczamy jasne granice. Kiedy komuś dzieje się krzywda, kiedy nasze dziecko nas bije, kiedy nasze dziecko coś niszczy. Hamujemy zachowanie, ale pozwalamy na emocje. Nie zaprzeczamy uczuciom. Czyli kiedy na przykład nasze dziecko bije brata. Mówimy, nie pozwolę bić ci brata. Widzę, że jesteś wściekły. Powiedz słowami. Dr Laura przychodzi z pomocą i podaje liczne przykłady, ucząc jak mówić, jak rozmawiać ze swoim dzieckiem, jak się do niego zwracać. Daje nam konkretny język. Język, którego pomimo, że mam tytuł doktora, nigdzie mnie wcześniej nie uczono. I tak jak jest z każdym nowym dla nas językiem, żeby go zrozumieć, trzeba zacząć go używać. Na początku może się wydawać on sztuczny, nieprawdziwy, ale kiedy zaczniemy go używać, wówczas poznamy jego prawdziwość. Zrozumiemy go. A i przyznam szczerze, kiedy sami zaczniemy szukać nowych dróg, przestaniemy powtarzać nasz utrwalony skrypt w naszej głowie, powtarzać, jak się do nas zwracano, jak do nas mówiono, staniemy się bardziej uważni. Kiedy nauczymy się innego języka, to także w naszym mózgu utworzą się nowe połączenia neuronalne. I szybko zaobserwujemy, że my sami zaczynamy zwracać się do samych siebie inaczej. Bycie coachem łączy się naturalnie z dwoma pozostałymi ideami: z regulowaniem siebie oraz z pielęgnowaniem więzi i bliskości. No bo przecież podąża się za kimś, kto jest zrównoważony, spokojny. Oraz za kimś, z kim ma się dobrą relację, dobrą więź, z kim czujemy się blisko, za kimś, komu ufamy i wiemy, że chce dla nas dobrze, że stoi po naszej stronie. I bycie po stronie swojego dziecka wcale nie znaczy pozwalanie mu na wszystko. Nie, wręcz przeciwnie. Tak jak wcześniej mówiłam, dziecko potrzebuje jasnych granic, potrzebuje wyznaczników. Pokojowe rodzicielstwo nie jest rodzicielstwem permisywnym. Ono podkreśla, jak ważne jest wyznaczanie granic i uczy, jak wyznaczać je z empatią i z miłością. I o tym w następnym odcinku. Do usłyszenia.
You are more than enough, exactly as you are.